Ty jesteś... O, jesteś ze mną w drużynie, jest dobrze. Poczekaj... O.
No, włącz nagrywanie. Włączyłaś?
Nie.
Włączyłaś, jest czerwony. <laughs> Dobra, witam was ludzie. Ola, przywitaj się.
Dzień dobry.
W końcu ty powinnaś się pierwsza przywitać.
No, ale się nie chciało.
<laughs> Kiedy ty to włączyłaś?
A ja nie wiem.
<laughs> Dobra. No,
Jesteśmy razem w drużynie.
no i gram na jakimś serwerze. Oczywiście ukradnij sobie flagę, bo inaczej by było za duże zamieszanie.
<laughs> Ja kogoś kimś się bawię i kogoś się bawię.
A ja mam fajny klan, YouTube. Taki sobie zrobiłem. O, ninja! Prawie wziąłem, ty wzięłaś.
Aaaa!
O, kogoś zabiłem.
Cześć.
Czemu ty go nie zabiłaś? Ty nie umiesz grać ninją. Dobra, drugi jest. Drugiego zabiłem. Klan YouTube rządzi.
A ja nie mogę być dobry.
O, dobra. O, trzeciego zabiłem, dobry jestem.
Tak?
Bardzo dobrze tu się gra, bardzo dobrze, bardzo szybko. Aj, amunicja się skończyła. Ui.
Kogoś rozwaliłam.
No. Ksyn jakiegoś innego kraju.
O.
Ciekawe, kiedy ty włączyłeś nagrywanie? A zacina ci się?
Nie. O, cześć!
O! Patrzyłem się na ciebie, na twojego laptopa i nie zauważyłem. Mi się...
To się nazywa Ronaldo.
Mi się trochę... Mi się trochę tak gra zacina, bo ja mam nowe, inne sterowniki.
Mi też teraz się zaczęła trochę.
Ech, mi się zacina, bo ja zrobiłem sobie, żeby Saints Row mi działał i często mi się inne gry zacinają trochę.
O, nowa babka, fajnie.
Co, ale jeszcze jak, jakieś dziesięć minut nagrywamy tego, ten filmik, nie?
O, jestem przeciwko tobie.
Tak? <laughs>
E, ty się dziwnie śmiejesz, więc.
Co?
Nic, ukradli naszą flagę. Nie!
I ludzie, możecie słyszeć echo, echo, echo. Bo, bo u Oli może tak być. Ola, widziałem cię!
To gol!
Może być echo przez Oli mikrofon. Chociaż ma taki sam jak ja. <laughs> Chodź tu!
O, to nie umiem wejść!
Ugh. W miejscu.
Bo miałam laga.
Zabiłem cię.
Mam lagi.
Tak?
Co nie? Ej, czemu ja się... O.
A ja cię zabiłem.
Dlatego, że skorzystam z mojego internetu.
Albo...
Powiedziałem, że są duże lagi, jak ktoś używa internetu. Cześć. A!
Jezu! Ja tam strzelam, gdzie ty jesteś. Kurde, zabili mnie. Mam dwa zabicia.
Ja też.
O, ty masz jedno zabicie, ja mam dwa. O, złapałem cię na łańcuch przez chwilę. Wiesz?
Tak?
No.
Ja. Znowu nowa mapa. O!
Mm.
O, lubię tą mapkę.
Znowu jesteśmy przeciwko sobie.
Tak?
No. Kurde, koleś... A, dobra, wziąłem tą broń. Koleś mi łapał na łańcuch.
Nie!
Giń! Kurde.
Nie iść w tamtą stronę. Nie iść w tamtą...
Ludzie będą oglądać, jak ty lamisz w tej grze i jak nie umiesz grać. O, zabiłem kogoś.
O! A!
<laughs> O, znowu kogoś zabiłem. Ja już pięć osób zabiłem.
Tak?
A ty zero. Mm, ile ty osób zabiłaś? Tak! To nie teraz, później. No, no znów nogi. O, dobra. Dobra, zabiłem pięć osób, a ty Ola jed jednego. Czy flagę wzięłaś?
Mm, jedną.
Zabiłaś?
Mhm.
Ach, fajnie, a ja pięć. O tak. Piotrek się rozkręca.
Mhm.
Lubię tę grę.
A, wygraliście.
<laughs> Gratulacje.
Znowu jesteśmy...
O, jestem w czerwonych, a ty? Jestem z tobą.
O, to fajnie.
No, o, lubię tą mapę.
Ja też ją lubię. Na niej tak długo gramy. Ja ją znam na pamięć.
Ja już na niej. Ja już y, jestem na niebie... Na niebie... No, kurde, już się zabiję, mam minus jeden.
Masz minus jeden?
Cześć, Ola. Ola! Kurde, zabił mnie. <laughs> Zauważyłem.
Gdzie też? O, zombie jest z nami.
To jest ząbek. Ząbek.
<laughs> No ząbek.
A ja walczę z tym, co ma naszą flagę. Kurde, zwiał mi.
Ej!
Co? <laughs> Haha, zabili cię.
<laughs> A ja sobie tu skakałam. Aaaa! Tak. Jak tam wejść?
O, zabiłem jedną osobę. Dobra. Mam loda.
<laughs> A ja nie mam, bo jest śmietankowy.
Eee. Masz, masz ciągle zero zabójstw, a ja mam jedno. O, cześć Ola.
O, ja chcę!
Ola! Coś ma naszą flagę.
Ma?
No. <laughs>
Ja tu sobie biegam spokojnie. Oni...
Kurde, też mnie zabił. Mam jedno zabicie.
Niektórzy są mocni.
No. Ta gra jest łatwa nawet.
O, cześć!
Mam, jed mam jedno serduszko. No nie, ktoś mnie zwalił. Mam zero.
A ja jedną osobę za... zabiłam! Padłam.
A ja zero.
Też.
<laughs> Uwielbiam tą grę. Nie, no ja chciałem tam... No nie, mam minus jeden. <laughs>
<laughs>
Ja.
A ja jestem w podskoku. <laughs> O, super! Jaka będzie teraz mapka? O, fajna. Ona też jest dobra.
Mhm.
Jesteśmy przeciwko sobie?
Nie.
Nie. A ja wiem, gdzie jest czerwona flaga.
No ja! Koleś mnie wepchał no i mam minus jeden. Kurde, minus dwa.
Tak?
Ciągle w kolce wpadam.
A ja nie, w końcu nie wpadam. Juhu! A! Ja szukam flagi ich. O, cześć! Co to jest? A!
Zabiłem kogoś. Mam minus jeden.
To właśnie wiem.
Oj, zabili mnie.
Niebieska flaga! Zabili mnie. Szybko biegać! Trzeba.
Zabiłem kogoś. Mam zero. O, minus jeden. Wpadłem w kolce.
No, ktoś mną się bawi.
<laughs>
<laughs> Ludzie, nie mogę to zaskoczyć. A.
Mam minus jeden.
Troll jesteś.
A ty? Z.
Nie wiem.
Kurde. Nie, minus dwa. W te kolce ciągle wpadam.
Widziałeś mnie?
Nie.
Myślałam, że ze mną byłeś. Będę musiała <laughs> sprawdzić na filmiku, czy to ty nie byłeś. Co to?
Ludzie, wracamy znowu, bo Oli się coś nagrywanie wyłączyło. Ola, co ty masz z tym laptopem? Ola.
Nie wiem.
Jezu, myślałem, że ty nagrywasz.
Ja też. Może się wyłączyła w trakcie nagrywania.
Nie wiem, dziwne.
No dziwne, nie? Zabili mnie. A ty ile masz zabić?
Cztery. Ty też.
A ty jesteś na drugim miejscu.
Na, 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 na.
Troll. Jesteś oszustem.
Dobra, skończ ten odcinek. Nie podoba mi się.
Co?
<laughs> A! Wziąłem cię!
Aaaa!
I ktoś mnie goni.
Dobra, koniec tego odcinka. Może tak papa powiesz?
Papa.